Wszystkim bardzo, bardzo dziękuję. No i zapraszam za, na uroczystą imprezę otwarcia, szampan, tort proteinowy, wysokoproteinowy, więc nie macie się o co martwić.
Nadciąga człowiek w pomarańczowej, w pomarańczowej koszulce. Jest i on. Zaskoczenie dla całej branży fitness. Niepokorny, idący pod prąd, wyznaczający trendy. Nie słuchający trendów, wyznaczający trendy. Rozmawia teraz ze swoimi partnerami ze świata i jest z nami pan Łukasz Dojka, ciągle zajęty, ciągle w pracy, ciągle ktoś do pana Łukasza pisze. Cały czas coś się dzieje. Panie Łukaszu, tutaj tak pachnie świeżością, jeszcze ekipą budowlaną. Numer dwadzieścia dziewięć stał się faktem.
Dokładnie tak, bardzo jestem zadowolony, dumny. Jak widzicie, klub jest niesamowity, bardzo duże zainteresowanie, przedsprzedaż świetna. No, co mogę więcej powiedzieć? Same pozytywy.
Pan, e, słyszałem to wielokrotnie, pan nie słucha trendów, pan je wyznacza. Tak jest.
Dokładnie tak, tak chcemy robić. Nie koncentrujemy się na tym, co robi konkurencja. Oczywiście obserwujemy i rozumiemy rynek, co robią inni, bo to też jest ważne, natomiast chcemy być ty, tym, którzy, którzy wyznaczają trendy i którzy są naśladowani, a nie naśladują, bardziej bym tak powiedział. I to, ja, to jest jakby mój wyznacznik w życiu, to, to co zawsze robiłem, e, trzymam się tych zasad i, i no, jest, to, to jest skuteczne i to mi się jakby udaje.
Panie Łukaszu, pan zauważył, że mniejsze społeczności, że mniejsze miejscowości potrzebują ekskluzywnych, dobrych klubów z fantastyczną ofertą.
Dokładnie tak, no nie, nie jest to, nie jest to łatwy biznes, ponieważ ta świadomość jeszcze nie jest pewnie taka jak w dużych miejscowościach. Natomiast jeżeli się ma dobrze skonstruowany model biznesowy, dobrą strukturę, monitoruje się odpowiednio koszty, to jest to, to jest, to, to jest ten biznes, który według nas jest, jest na tą chwilę odpowiedzi dla naszego modelu biznesowego. No i ludzie, tym bardziej w mniejszych miejscowościach, oni potrzebują mieć profesjonalnego klubu, który tak jak ten, ma bardzo duże zainteresowanie. Są oczywiście kluby lokalne, natomiast większość tych miejscowości, albo bardzo duża ilość miejscowości, no nie ma takich klubów, które, gdzie, gdzie panie mogą przyjść na zajęcia grupowe, panie mogą skorzystać z sprzętu siłowego, ponieważ te, te no dawne takie, bym powiedział, siłownie kojarzą się no, z klubami albo z siłowniami dla panów.
Przychodzisz tutaj na zajęcia
E, Dzisiaj jestem pierwszy raz na otwarciu i zaraz idę wykupić karnet na kolejne zajęcia.
i powiedz, jak ci się podoba ten klub.
Jak na razie bardzo fajnie, fajne, fajne, fajna prowadząca, fajne dziewczyny, które z nami dzisiaj ćwiczyły.
A Radomsko potrzebowało tego typu klubu?
Myślę, że tak, im więcej się dzieje, tym lepiej.
Co cię interesuje? Jakie zajęcia dla siebie tutaj wybierzesz?
E,
Pole dance to jest taką nowością y, dla mnie, jeszcze nigdy nie byłam. Bardzo fajne zajęcia, czas szybko leci i wymagające.
Xtreme Fitness w Radomsku. Radomsko potrzebowało tego miejsca zapewne.
Tak, zgadzam się. Ten klub jest super, naprawdę jest piękny. E, bardzo mi się podoba, naprawdę. <laughs>
A jakimi zajęciami ty będziesz się opiekować? To znaczy jesteś instruktorem fitness, zajęć grupowych?
E, tak. Tak, jestem instruktorką fitness, prowadzę zajęcia T B C, płaski brzuch, turbopupę, pilates, stretching, <laughs> także trochę tego mam.
Fantastyczna aranżacja, bogato wyposażone strefy. To jest numer dwadzieścia dziewięć. Przed momentem usłyszałem, pan mówi już o trzydziestce.
Tak jest, na, na, to, na ten rok mamy jeszcze zaplanowane cztery otwarcia, czyli do, do, zamkniemy rok z trzydziestoma trzema otwartymi klubami. W Jaworznie otwieramy klub siódmego, następne są Siedlce, następnie jest, z tego co pamiętam, Śrem i Dębica na przełomie, także jeszcze de, de, debatujemy, to znaczy te, te daty się ciężko, cię, często zmieniają.
Ciężko to spamiętać, proszę państwa.
Jeżeli mamy ustaloną datę otwarcia, harmonogram, to w zależności od wykończenia i, i przekazania nam lokalu, ta data się może jeszcze, jeszcze zmienić nieco, tam o tydzień, dwa. Natomiast tak jak mówiłem, w Jaworznie otwieramy klub, kolejny klub trzydziesty, zakończymy rok na trzydziestu trzech, w przyszłym roku mamy zaplanowane dwadzieścia otwarć.
Generalnie marzymy o tym, żeby, tak jak wspomniałam, być najbardziej rozpoznawalną marką klubów fitness w Polsce, żeby każdy, kto do nas przyjdzie, wyszedł zadowolony, aby nasi klubowicze osiągali swoje cele, ponieważ jesteśmy po to, aby pomagać im w osiąganiu tych celi. No i generalnie chcemy, aby cała mapa Polski była w czerwonych kropeczkach Xtreme Fitness Gyms.
Jaka jest e, misja, takie główne punkty brandu Xtreme Fitness Gyms?
Nasza misja to jesteśmy tu po to, aby pomóc Ci w osiągnięciu Twojego celu fitness. Czyli tak naprawdę głównie zależy nam na naszych klubowiczach, na tym, e, jakie plany, jakie cele sobie stawiają w momencie, kiedy do nas trafiają i my jesteśmy po to, aby im pomagać w osiąganiu tych celi.
Czy pan jest pracoholikiem?
Nie.
Nie jest pan pracoholikiem?
Nie, nie myślę, że jestem pracoholikiem. Ja, ja, ja tak naprawdę nie, nie określam, że mam pracę. Ja nie mam pracy. Ja po prostu, to jest mój styl życia. Tak? Tutaj to, co robię teraz, to jeżeli ja bym teraz leżał na plaży i miał drinka w ręku, bym był z tego mniej zadowolony i miał mniej saty-, mniejszą satysfakcję niż z tego, co robię tutaj. Więc je, no, odpoczywam, śpię, śpię sześć godzin, wyjeżdżam na, na wakacje, z reguły nie dłużej niż tydzień czasu, ponieważ ja nie mogę być poza działaniem więcej niż tydzień czasu.
No ale czasem pan chyba odpoczywa. Klasycznie. Leżak pana męczy.
Dokładnie, więc, więc to, to jest, no to taki jestem, tak? No to, to czasami no, są ludzie, którzy lubią dużo odpoczywać i śpie-, spać po dwanaście godzin i to jest im celem. Ich celem jest, aby mieć dużo spokoju i swobody i ogólnie dużo spokoju i wolnego czasu, a są tacy, którzy two-, lubią tworzyć rzeczy, kreować i osiągać kolejne sukcesy. No ja należę do tej drugiej, drugiej grupy.